Witam serdecznie. Jesteśmy na portalu chess kropka com. Rozgrywamy w, w ramach zajęć i ferii w M D K numer trzy turniej szachowy, Grand Prix szachowe, które będzie składało się z dwóch turniejów w szachach szybkich. Dzisiaj mamy takie nietypowe tempo gry, a mianowicie każdy z zawodników ma na całą partię siedem minut plus pięć sekund za każdy wykonany ruch. Na starcie mamy pięciu zawodników, w tym ja, Mariusz Stoppel, komentujący te wydarzenie, oraz Adrian Wabnic, Lenka Krakowska, Jagódka Nowicka i Wojtek Gędek. No, mamy pięć rund zapro-, pięć rund zaprogramowanych, ale najprawdopodobniej zagramy tylko dwie partie. Zaraz się przekonamy. Startujemy. E, proszę zobaczyć, tutaj mamy po prawej stronie, gdzie naciskam w tej chwili pary. Ja tutaj gram z Lenką. No już mogę spokojnie zacząć, bo czas już biegnie. Także to jest pierwsza para. Przy pseudonimach mamy rankingi zawodników. Ja mam akurat ranking tysiąc czterysta dziewiętnaście. Lenka, która debiutuje w, na portalu chess kropka com, ma osiemset punktów. Drugą parę stanowią Jagoda Nowicka z klasy pierwszej i Adrian Wabnic. Tutaj zobaczcie, wyświetla nam się od razu zapis partii, dany debiut, który grają, czyli początek gry, jak się nazywa, to mamy Queen's Gambit Accepted, czyli przyjęty gambit hetmański. Zobaczymy, jak to jest u mnie w partii. Zobaczymy, co nam tutaj pokaże, pokaże komputer. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, przełączamy się spokojnie tutaj na razie jeszcze. O, no tutaj chyba debiutu nie będzie, no ale spokojnie sobie tutaj gramy. Druga szachownica, pauzuje w tej chwili Wojtek, bo tak się złożyło, że liczba zawodników jest nieparzysta, więc tutaj każdy z zawodników, który pauzuje, ma jeden punkt bez gry i on oczywiście liczy się do końcowego wyniku. No być może ktoś jeszcze do nas tutaj dojdzie. Zaproszenia zostały wysłane do kilkunastu osób z M D K numer trzy, ze szkoły numer sześćdziesiąt dwa. Także zobaczymy, jak to się będzie układało. W tej chwili jest pierwsza runda, turniej zawsze w poniedziałek, mamy czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Następny turniej z cyklu Grand Prix też w poniedziałek o godzinie osiemnastej, jedenastego stycznia. Tu jak widzimy, gra jest dosyć szybka. Zawodnicy grają, Jagódka z, z Adrianem grają bardzo szybko. No zobaczymy tutaj Lenka też.
Radzi sobie nieźle, zobaczymy, atak na figurę, pion na pole C trzy. Zobaczymy, o, no nie widziała niestety, no to bijemy skoczka. Zobaczymy, zobaczymy jak ta partia będzie przebiegała dalej. Przełączmy się jeszcze na chwilę na szachownicę, gdzie gra Jagoda z Adrianem. Tutaj przewaga Adriana, przewaga wieży, to jest zawodnik już doświadczony, grający w wielu turniejach, zawodnik M K S M D K Bydgoszcz, kategoria szachowa trzecia, zresztą popatrzmy, ranking tysiąc sto dwadzieścia cztery. Ciekawostką jest to, że po raz pierwszy gramy w turnieju, gdzie czas gry jest dodawany, to jest tak zwane tempo dodawane, jak inaczej mówią sędziowie i zawodnicy, czyli za każdy ruch otrzymuje się bonus. W przypadku turniejów stacjonarnych do tego tempa muszą być użyte zegary elektroniczne. W przypadku turniejów na portalach internetowych jest to po prostu od dawna pewien, pewien zwyczaj. No popatrzmy tutaj, Lenka zrobiła szacha, zasłona, no i tak tutaj się będzie to dalej toczyło. Zapis partii oczywiście jak najbardziej możliwy. Tutaj wyświetlam na dole pewne, o tu jest czat turnieju na przykład. Tutaj mamy z kolei zawodników, który, którzy w ogóle na portalu chess kropka com są, a tu gra kilkadziesiąt tysięcy, kilkaset tysięcy ludzi po prostu codziennie z całego świata. Zresztą ciekawostką jest to, że na listach startowych, jak klikniemy, zobaczmy, wyświetlają się nam flagi e, państw, także no my jesteśmy Polakami, wiadomo, polska flaga, ale gdy spojrzymy na przykład tutaj na to, na to, w to miejsce, on, gdzie grają arcymistrzowie, no to widzimy bardzo różne, różne narodowości, Amerykanie, Rosjanie, także tutaj no pełen przekrój, przekrój e, najlepszych szachistów z całego świata. No tutaj Lenka zbiła z szachem, odbijam, wymiana lekkich figur. Następne łączenie nastąpi w kolejnych rundach. Dziękuję, na razie, do widzenia.